Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Tylko Bóg panuje nad przyszłością. Ta myśl dominuje we fragmencie Księgi Pocieszenia, ważnej części proroctw Izajasza. Dzisiaj poznamy treść czterdziestego siódmego i czterdziestego ósmego rozdziału tej księgi.
Tak mówi Pan, Twój Odkupiciel, Święty Izraela. Jam jest Pan, Twój Bóg, pouczający cię o tym, co pożyteczne, kierujący tobą na drodze, którą kroczysz. Ta wspaniała obietnica dana Izraelowi jest świadectwem Bożej opatrzności, Bożej łaski rozpostartej nad ludem Bożym. Bóg, Pan historii, panuje nad losami wszystkich narodów. Panuje nad przyszłością całej ludzkości, całego świata. Tak jest i tak było zawsze. Dowodzą tego dzieje Izraela. Dowodzi tego także los wielkich mocarstw, takich jak Babilonia, Egipt, Persja czy Rzym. Prorok Izajasz wielokrotnie wskazuje losy narodów jako wyraz działania żywego Boga, Pana kierującego historią świata. W szczególny sposób Izajasz omawia los Babilonu. O jego upadku czytaliśmy w trzynastym, czternastym i dwudziestym pierwszym rozdziale Księgi Izajasza. Teraz ponownie w rozdziale czterdziestym siódmym znajdujemy kolejne proroctwo o upadku Babilonu. Jest tak dlatego, że Babilon symbolizuje cały system niemoralności i bałwochwalstwa. System rozwijający się w tym miejscu od czasu zbudowania wieży Babel. Babilon to kolebka buntu przeciwko Bogu, kolebka pychy człowieka i jego fałszywej religijności, upadku w idolatrię, niemoralność, pijaństwo. Starożytny Babilon, zgodnie z zapowiedzią proroków, leży w gruzach. Ale Babilon w sensie przenośnym, duchowym, jest stale żywym systemem odstępstwa od Boga, odrzucenia Bożej prawdy, samouwielbienia człowieka i pogrążenia się w fałszywej, bałwochwalczej religijności. Dlatego Babilon jako symbol systemu zła i odstępstwa wymieniany jest także w Księdze Apokalipsy. Dlatego też tak wiele czytamy o nim w Księdze Izajasza i w innych prorockich księgach Starego Testamentu. W czterdziestym siódmym rozdziale Księgi Izajasza czytamy na początku: Stąp i usiądź w prochu, dziewico, córo babilońska. Usiądź na ziemi, zrzucona z tronu, córo chaldejska, bo przestaną cię nazywać rozpieszczoną i rozkoszną. W bardzo obrazowy sposób Boży prorok zapowiada upadek Babilony. Woła: stąp i usiądź w prochu.
Dziewico, córo babilońska. W tym czasie Babilon, którego historia biegnie aż od czasów Nimroda i wieży Babel, czyli wydarzeń opisanych w dziesiątym i jedenastym rozdziale Księgi Genesis, nie został jeszcze podbity przez nieprzyjaciół. Dlatego Izajasz porównuje to mocarstwo do dziewicy. Prorok zapowiada rychły upadek Babilonu, nazywając go też córą chaldejską, zapewniając, przestaną cię nazywać rozpieszczoną i rozkoszną. Wysoka kultura chaldejska była elementem, który przyczynił się do ekspansji mieszkańców Babilonu, czyli Chaldejczyków. Niestety fałszywa religia, bałwochwalstwo i niemoralność spowodowały upadek kultury chaldejskiej i w ogóle upadek całego narodu. Boży prorok zapowiada upokorzenie, jakie spotka ludność Babilonu. Uchwyć żarna i miel zboże na mąkę. Zdejm twoją zasłonę, pokaż suknię, odkryj nogi. Brnij przez strumienie. Upokorzenie, wstyd, poniżenie, jakiego zazna dumny Babilon. Taki sens ma przepowiednia Izajasza. Nagość jest obrazem wstydu i upokorzenia. Nagość twoją odsłoń, niech widzą twą hańbę. Wezmę pomstę, nie oszczędzę nikogo, mówi nasz Odkupiciel. Na imię mu Pan zastępów, Święty Izraela. Usiądź w milczeniu i wejdź w ciemności, córo chaldejska, bo nie nazwą ciebie ponownie władczynią królestw. Pan zastępów, Odkupiciel Izraela, ocali swój lud, a jego ciemiężyciela surowo ukarze. Tylko na pewien czas Bóg wydał swój lud w ręce nieprzyjaciela. Rozgniewałem się na mój naród, sponiewierałem moje dziedzictwo, wydałem je w twoje ręce. Ty nie miałaś dla niego litości, sprawiłaś, że starcom twe jarzmo zaciążyło ogromnie. Bóg czyni jasnym, że przyczyną, dla której Babilon był w stanie wziąć do niewoli lud izraelski, było to, że zezwolił na to On, jako Pan Izraela. Nie potęga Babilonu, ale Boże zrządzenie, Boża decyzja o karze dla jego ludu to rzeczywista przyczyna zniewolenia Izraela przez Babilon. Mylili się dumni Chaldejczycy, sądząc, że dzięki własnej sile pobili inne narody, w tym Izrael. Bóg wydał Izraelitów w ich ręce, by ukarać swój lud z powodu nieposłuszeństwa. To jest treścią proroctwa Izajasza. A pamiętajmy, że w chwili, gdy wypowiadał on te słowa, lud judzki znajdował się wolny w Jerozolimie, a potęga Babilonu dopiero miała się rozwinąć w ciągu około stu lat.
Dopiero potem mieszkańcy Jerozolimy i cały lud judzki, czyli dwa pozostające na wolności południowe plemiona izraelskie, zostały uprowadzone do niewoli babilońskiej. Bóg zapowiedział więc poprzez usta proroka Izajasza zarówno zniewolenie, jak i wyzwolenie Izraelitów. Natomiast Babilon, potęga chaldejska, zostanie po krótkim okresie chwały ukrócona, osądzona. Mówiłaś, to już na wieki będę zawsze władczynią. Nie wzięłaś sobie do serca tych zdarzeń, nie rozpamiętywałaś ich końca. A teraz posłuchaj tego, wykwintna, siedząca sobie bezpiecznie, która mówisz w sercu swoim, tylko ja i nikt inny. Nie zostanę wdową i nie zaznam sieroctwa, lecz spadnie na ciebie jedno i drugie w jednym dniu, niespodzianie. Sieroctwo i wdowieństwo w pełni spadną na ciebie. Pomimo wielu twoich czarów i mnóstwa twoich zaklęć. Babilonia była mocarstwem dumnym, pewnym siebie i beztroskim. Nebukadnesar, potężny król babiloński, szczycił się tym, że doprowadził swoje królestwo do rozkwitu. Był dumny z siebie, ze swoich osiągnięć, podbojów, zdobyczy. Bóg ukrócił jego pychę, zsyłając chorobę, w wyniku której Nebukadnesar żył jak zwierzę, żywiąc się trawą. Dzisiaj psychiatrzy zdiagnozowaliby zapewne tę chorobę jako rodzaj amnezji lub schizofrenii. Przez długi okres czasu król Babilonii żył jak dzikie zwierzę, bez świadomości tego, kim jest. Był to Boży sąd nad człowiekiem pysznym, zarozumiałym, butnym. Bóg osądził całą Babilonię z powodu jej pychy i dumy. Polegałaś na twojej złości. Mówiłaś, nikt mnie nie widzi. Twoja mądrość i twoja wiedza sprowadziły cię na manowce. Mówiłaś w sercu swoim, tylko ja i nikt inny. Wspominaliśmy już, że kultura Babilonu, kultura chaldejska stała na bardzo wysokim poziomie rozwoju. Zawsze istnieje niebezpieczeństwo, że człowiek albo cały naród, osiągnąwszy coś wyróżniającego, wbija się w pychę i na wszystkich dookoła patrzy z góry. Dzieje się tak, gdy przypisuje sobie i tylko sobie wszelkie zasługi, gdy uważa, że nikomu nic nie zawdzięcza, wszystko osiąga własnymi siłami. Taka postawa jest arogancka, świadczy o braku pokory.
O braku świadomości, że w ostatecznym rozrachunku wszystko w naszym życiu zależy od Boga. Boży prorok zapowiada: lecz przyjdzie na ciebie nieszczęście, którego nie potrafisz zażegnać, i spadnie na ciebie klęska, której nie zdołasz odwrócić, i przyjdzie na cię zguba znienacka, ani się spostrzeżesz. Poważna choroba, utrata pracy, śmiertelny wypadek, wszystko to może nagle zupełnie zmienić lub przerwać, czy zakończyć bieg życiowych wydarzeń. Ważne jest więc, żeby nie zapominać o Bogu nigdy, by iść z Nim przez życie każdego dnia. W kwestii zaufania Bogu, polegania na Nim, ważna jest szczera wiara i rozpoznawanie Jego woli. W przypadku ludności Babilonu zamiast wiary i zaufania względem Boga dominowała pycha, samowola i fałszywa religijność, oddawanie czci wielu różnym bóstwom i idolom. Trzeba podkreślić, że podobny jest stan dzisiejszego, współczesnego społeczeństwa. Najbardziej popularnymi bożkami są pieniądze, seks, władza, sława, a najchętniej o przyszłość współcześnie pytają wróżek, jasnowidzów, autorów horoskopów. Posłuchajmy, jakie słowa Boży prorok kieruje do społeczeństwa takiego rodzaju. Trwajże przy twoich zaklęciach i przy mnogich twych czarach, którymi się próżno trudzisz od swej młodości. Może zdołasz odnieść korzyść, może zdołasz wzbudzić postrach. Masz już dosyć mnóstwa twoich doradców. Niechaj się stawią, by cię ocalić owi opisywacze nieba, którzy badają gwiazdy, przepowiadają na każdy miesiąc, co ma się z tobą wydarzyć. Są to słowa skierowane do ludności starożytnego Babilonu, ale jakże brzmią współcześnie. Dzisiejsze społeczeństwo, mimo postępu cywilizacyjnego, mimo wielkiego rozwoju nauki i techniki, jest nie mniej przesądne, zabobonne, szukające odpowiedzi i nadziei we wróżbach i horoskopach. Los ludzi, którzy zamiast w Bożym objawieniu, Bożym Słowie szukają prawdy i nadziei we wróżbach i przesądach, jest bardzo marny. Czytamy na koniec: oto będą jak źdźbła słomiane, ogień ich spali. Nie uratują własnego życia z mocy płomieni. Nie będą to węgle do ogrzewania. To nie ognisko, by przy nim posiedzieć. Takimi będą dla ciebie twoi czarownicy, z którymi się próżno trudzisz od młodości. Każdy sobie pójdzie w swoją stronę. Nikt cię nie ocali. Taki jest koniec drogi tego, kto szuka rozwiązania swoich życiowych problemów u ludzi zamiast u Boga. Ocalić, zbawić może nas jako grzeszników jedynie żywy Bóg, nasz Stwórca i Zbawiciel. Następny, czterdziesty ósmy rozdział Księgi Izajasza jeszcze dobitniej podkreśla prawdę, że tylko Bóg panuje nad przyszłością. Prawda ta widoczna jest najbardziej wyraziście na przykładzie dziejów Izraela. Mimo częściowego odrzucenia Izrael będzie zbawiony, gdyż Bóg, wierny swoim obietnicom, przeprowadzi względem swego ludu zbawcze plany. Bóg zna przyszłość i objawia ją poprzez proroka. Słuchajcie tego, domie Jakuba, którzy nosicie imię Izraela i którzy pochodzicie z nasienia Judy. Wy, którzy przysięgacie na imię Pana i wysławiacie Boga Izraela, lecz bez szczerości i bez rzetelności. Najpierw prorok zwraca się do ludu izraelskiego z napomnieniem. Pozornie wszystko jest tak, jak być powinno. Izraelici czczą jedynego prawdziwego Boga, ale tak naprawdę czynią to bez szczerości i bez rzetelności, a więc nieprawdziwie, powierzchownie, bez autentycznego zaangażowania. Zwróćmy uwagę na dalsze słowa Izajasza. Bo bierzecie imię od miasta świętego i opieracie się na Bogu Izraela, którego imię jest Pan zastępów. Bierzecie imię od miasta świętego. To było powodem do dumy. Mieszkać w Jerozolimie, gdzie stała świątynia żywego Boga. Ale mieszkańcy Jerozolimy, Judejczycy, tylko z imienia, z nazwy byli ludźmi Boga, obywatelami Jego miasta. W rzeczywistości byli bardzo oddaleni od Pana zastępów. Oto, co Bóg przekazuje im poprzez usta proroka. Oznajmiłem od dawna minione wydarzenia. Z moich ust one wyszły i ogłosiłem je. W jednej chwili zacząłem działać i spełniły się. Ponieważ wiedziałem, że jesteś uparty i kark twój jest drągiem z żelaza, a twoje czoło miedziane. Przeto zapowiedziałem ci naprzód, ogłosiłem ci przyszłość, zanim nadeszła. Tyś słyszał i widział to wszystko, czy więc ty tego nie przyznasz? Od tej chwili ogłaszam ci rzeczy nowe, tajemne, tobie nieznane, dopiero co zostały stworzone, a nie od dawna. Wcale nie słyszałeś, ani nie wiedziałeś o nich, ani twe ucho nie było przedtem otwarte, bo wiedziałem, jak bardzo jesteś wiarołomny i że od powicia zwą cię buntownikiem. Przez wzgląd na moje imię powstrzymam oburzenie. Oto jak srebro przetopiłem cię ogniem i wypróbowałem cię w piecu utrapienia. Przez wzgląd na mnie, na mnie samego tak postępuję.
To niezwykłe słowa. Bóg mógłby objawić Izraelowi znacznie więcej odnośnie przyszłości, odnośnie swych zbawczych planów, ale nie uczynił tego z powodu ich wiarołomstwa. Mógłby oszczędzić Izraelitom wielu cierpień, ale musiał doświadczać ich i smagać, bo byli ludem twardego karku. Pan przetopił swój lud w piecu cierpienia przez wzgląd na siebie samego, przez wzgląd na swoje imię. Bowiem Bóg musiał niejako dowieść, że jest w stanie przeprowadzić swoją wolę, swoje zbawcze plany, zapowiedziane wiele lat wcześniej, mimo oporu ze strony jego ludu. Pan jeszcze raz przypomina, że to On kieruje dziejami Izraela i innych narodów. Słuchaj mnie, Jakubie, Izraelu, którego wezwałem. Ja sam, ja jestem pierwszy i ja również ostatni. Moja to ręka założyła ziemię i moja prawica rozciągnęła niebo. Zbierzcie się wy wszyscy i słuchajcie. Kto z nich przepowiedział te rzeczy? Ulubieniec Pana spełni jego wolę. Co do Babilonu i jego plemienia Chaldejczyków, to ja, ja mówiłem i ja go powołałem. Przywiodłem go i poszczęściłem jego drodze. Pan przypomina, iż jest Bogiem jedynym, Stwórcą świata i Panem historii. To On powołał Cyrusa jako tego władcę, który wyzwolił Izrael z niewoli babilońskiej. To wszystko jest dziełem suwerennego, wszechmocnego Boga. Przekazując te prawdy, prorok Izajasz woła: zbliżcie się ku mnie, słuchajcie tego, ja nie w skrytości mówiłem od początku. Odkąd się to spełniało, tam byłem. Tak więc teraz Pan, Bóg, posłał mnie ze swoim duchem. Izajasz jest Bożym posłańcem. Przemawia prowadzony przez Ducha Świętego. To oświadczenie proroka jest wyraźnym świadectwem, iż Izajasz to prawdziwy prorok prawdziwego Boga. W końcowej części czterdziestego ósmego rozdziału Księgi czytamy: Tak mówi Pan, Twój Odkupiciel, Święty Izraela. Jam jest Pan, Twój Bóg, pouczający cię o tym, co pożyteczne, kierujący tobą na drodze, którą kroczysz. O, gdybyś zważał na me przykazania, stałby się twój pokój jak rzeka, a sprawiedliwość twoja jak morskie fale. Twoje potomstwo byłoby jak piasek i jak jego ziarnka twoje latorośle. Nigdy by nie usunięto ani wymazano twego imienia sprzed mego oblicza. Gdyby Izrael okazywał Bogu posłuszeństwo, Pan mógłby błogosławić swemu ludowi w pełni. Z powodu nieposłuszeństwa Bóg musiał karać i smagać Izraela. Jest to przestroga także dla nas, ludu Nowego Przymierza.
Bóg pragnie zlać na nas swoje obfite błogosławieństwa. Pragnie, by nasze życie było spełnione, szczęśliwe. Okazując Bogu nieposłuszeństwo, pozbawiamy się Jego błogosławieństwa. Nasze odstępstwo staje się barierą dla Jego miłości, dla przemian, których chce On dokonać w naszym życiu i w nas samych. Boże błogosławieństwo przekazywane jest z pokolenia na pokolenie. Jeśli my sami żyjemy z Bogiem i stosujemy się do Jego wskazówek, pozwalamy, by przemieniała nas Jego miłość, stajemy się błogosławieństwem dla naszych bliskich, dla naszych dzieci, wnuków. Bóg pragnie nas błogosławić i pragnie błogosławić nasze rodziny, nasze domy. Na koniec Izajasz woła: wychodźcie z Babilonu, uciekajcie z Chaldei. Wśród okrzyków wesela zwiastujcie to i głoście, rozgłaszajcie aż po krańce ziemi. Mówcie, Pan wykupił swego sługę Jakuba. Nie czuli pragnienia, gdy On wiódł ich przez pustynię. Zdrojom ze skały kazał dla nich trysnąć. Rozłupał skałę, wypłynęła woda. Wyjście z Egiptu i droga przez pustynię, podczas której Bóg dokonał wielkich cudów, przejście przez Morze Czerwone, picie wody wytryskującej ze skały. Wszystkie te wydarzenia są zapowiedzią drugiego wyjścia z niewoli, tym razem niewoli babilońskiej, i zapowiedzią powrotu do Jerozolimy pod opieką Boga, a także w dalszej perspektywie zapowiedzią całkowitego wyzwolenia Izraela i innych narodów z niewoli grzechu. Stanie się tak w czasach końca, gdy przyjdzie Mesjasz, ten, o którym apostoł narodów napisał, iż to On, Chrystus, był duchową skałą, z której poił się lud Boży. On jest skałą, na której możemy budować swoje życie. Jest tym, który woła: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. Mówiąc te słowa, Jezus nawiązywał do słów proroka Izajasza. O wszyscy spragnieni, przyjdźcie do wód, przyjdźcie, choć nie macie pieniędzy, kupujcie i spożywajcie bez płacenia. Tak, Boża łaska to nie towar, za który trzeba płacić. Bóg zbawia nas darmo, chce ocalić nas, oczyścić, przemienić swym duchem, z miłosierdzia, z miłości. Chce obdarzyć nas pokojem i szczęściem. czterdziesty ósmy rozdział Księgi Izajasza kończą słowa: Nie ma pokoju dla bezbożnych, mówi Pan. Tylko Pan może wlać w nasze serca pokój. Tylko On może przebaczyć nam nasze przewinienia, oczyścić nas z grzechu i przyjąć do swego królestwa. Pozwól, drogi przyjacielu, że zakończę dzisiejszą audycję słowami mojej ulubionej pieśni. Za Jezusem chętnie powędruję. Z Nim wesoło spędzam piękne dni. Tylko w Nim swej drogi cel znajduję. W dom i w serce wnosi radość mi.
Tak mówi Pan, Twój Odkupiciel. Jam jest Pan, Twój Bóg, kierujący Tobą na drodze, którą kroczysz. Gdybyś zważał na me przykazania, stałby się Twój pokój jak rzeka, a sprawiedliwość Twoja jak morskie fale.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.